A, pomocy! A, a, a. A to niby co?
Nawet boję się tam iść.
No ale musimy.
Alicja! Boże, co ci się stało? Chciałam powiesić girlandę nad sofą i właśnie to się stało.
Kto by w to wątpił?
Cześć. O, widzę, że jesteśmy w porę.
Tak, właśnie miałam was wołać.
Nie rozumiem, a kto jest czwarty?
O, Alicja powinna przyjść za chwilę.
Alicja? Nie, tylko nie ona.
Dlaczego?
Ona jest po prostu chodzącą katastrofą.
Ta przyciąga same kłopoty.
No nie wiem, nie zauważyłam czegoś takiego.
A pamiętasz sytuację na imprezie szkolnej?
Albo jak Alicja zgubiła się w galerii, szukaliśmy jej północy.
Aha, albo jak postanowiliśmy pójść do zoo.
Dobra, chłopcy, starczy. No cóż, były pewne problemy. Zdarza się każdemu. I jak się nad tym zastanowić, to na pewno macie bardzo podobne historie.
Dobra, róbcie co chcecie, a ja wychodzę dla bezpieczeństwa.
Ja też.
Cześć! O Boże, Alicja, co ci się stało? A zaatakowała mnie sporo ogromnych psów. No, nie zwracajcie uwagi. Nie rozumiem, czemu jesteście tacy kwaśni? No napijmy się. O, to pierniczki, weźcie!
Alicja!
A tak to ręka mi drgnęła. Przepraszam.
Alicja, kurczę, musimy iść na trening.
Teraz przez ciebie musimy się przebrać.
Chłopcy, wybaczcie mi, czasem jestem taka niezdarna. Wszystko po prostu leci mi z rąk.
Czasami zawsze ci się to zdarza. Leona, teraz widzisz, spójrz na te pierniki.
A do czego powinna być przekonana? Co, rozmawialiście tu o mnie? Nie! Archie nie miał tego na myśli.
Dobra, dziewczyny, idziemy.
Aha, powodzenia. A pierniczki są dobre? U, a co ty tu masz? Nowe spodnie? Spodnie? A, moja głowa! Cały dzień mnie już bolała. Leona, przepraszam, chcesz, żebym zrobiła ci masaż głowy? Brałam udział w kursach online. Kursy online? No to brzmi przekonująco. Lepiej się położę.
Oj, przepraszam. Nie rozumiem. A czemu tu siedzicie? Chodźmy posprzątać dom.
A po co sprzątać? Dom jest przecież czysty.
Wydaje ci się. No dalej, wstawajcie i sprawdźcie, co tam jest w łazience.
Dobra. Jedz.
Dziękuję. Dobra, to ja pójdę teraz do sklepu, a ty odpoczywaj. Okej, dokończę oglądać film. No cóż, film się skończył. I co mam teraz zrobić? Hmm, pójdę pomóc chłopakom w sprzątaniu. Ej, Archie, słyszysz mnie?
Co tam?
Pomóc ci w sprzątaniu?
Nie, dziękuję. Będzie jeszcze gorzej.
Co ty tam mówisz?
Mówię dziękuję, sam sobie poradzę.
Archie, proszę, strasznie mi się nudzi.
Mm. No dobra, pomóż. Masz, dokończ tu.
Okej, ale dasz mi swoje słuchawki. Będzie fajniej. Wow, fajny dźwięk. Są oryginalne?
Oczywiście, bądź z nimi ostrożna.
Dobrze!
Dobra, ja idę. Będę na korytarzu.
Aha! Ciekawe, czyja to szczoteczka do zębów? Zapytam chłopaków. Archie!
Nie rozpraszaj mnie.
Archie, to tylko sekundka.
No poczekaj.
No spójrz na mnie chociaż na chwilę.
A co?
Nie wiesz, czyja to szczoteczka do zębów?
Kurczę, dlaczego mi zawracasz głowę takimi bzdurami? Zgubiłem tę szczotkę miesiąc temu, bo co?
A, a ja znalazłam ją pod zlewem.
Ach, no możesz ją wyrzucić.
Po co od razu wyrzucać? Można jej użyć do czyszczenia butów.
Alicja, rób z nią co chcesz, nie obchodzi mnie to.
Mm. Nie, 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 tylko nie to. A gdzie Druga? Kurczę, oddawaj szybko słuchawkę, ty przeklętym blaszaku! To koniec, Archie mnie zabije.
Alicja, co tutaj się dzieje? A gdzie druga? Co? Co zrobiłaś?
To nie ja, to on! Cześć, Chuck!
O, Alicja, możesz mi pomóc? Mam mało czasu, a muszę jeszcze umyć podłogi.
Mhm, już pomogłam Archiemu.
Co?
Mówię, że tak, oczywiście, pomogę. Co mam zrobić?
Zrób pranie i ogarnij rzeczy z kosza.
Jasne, tak.
Dzięki, idę posprzątać na korytarzu.
Aha. To wszystko? I dla tych kilku rzeczy mam włączyć pralkę? Nie ma mowy. Hmm, tak, co by tu jeszcze wyprać? Tak. Oto. I oto. I to, to wszystko trzeba wyprać. Tak, i to, to. Jedną bluzę prać, no jasne. Tak. Gotowe, chociaż teraz obyło się bez przygód.
Ach, co porabiasz?
Zamówiłem nowe słuchawki.
Przecież w zeszłym tygodniu kupiłeś nowe.
Nie przeżyły spotkania z Alicją.
O rany, a co się stało?
Odkurzacz je wciągnął. A po co przyszedłeś? Ogarnąłeś wszystko?
Prawie. Poprosiłem Alicję, żeby zrobiła pranie.
O, nie powinieneś.
Oj, tam będzie dobrze. Wrzucić pranie do bębna i włączyć pranie. Myślę, że poradzi sobie z tym bez problemu. Słuchaj, zamówmy pizzę. Myślę, że Leona szybko nie wróci ze sklepu.
Dawaj, jak stawiasz? Wydałem całą kasę na słuchawki.
Bez problemu, tylko którą wolisz?
Dawaj te.
Okej. Dobra, zamówione. Kurier przyjedzie za trzydzieści minut. Idę przygotować forsę. Nie kumam. Gdzie się podział mój sweter? Dziwne. Siema, widziałaś mój sweter, który leżał w szafie?
Widziałam, wrzuciłam ją do pralki.
Co? Niby dlaczego? Miałem tam pieniądze w kieszeni.
Pieniądze? A dużo?
Wszystkie moje pieniądze.
O kurczę!
Czaka, ty gdzie? Hej, muszę zapłacić kurierowi za pizzę. A, widzę, że sprzątanie poszło świetnie.
Masz. Wróciłam.
Ach, no wreszcie, gdzie byłaś tak długo?
No, przepraszam, spotkałam przyjaciółkę z dzieciństwa. Milkę, wyobrażacie sobie? Siedziałyśmy w kawiarni, piłyśmy kawę, jadłyśmy sobie serniczki. No, a co wy tacy smutni?
Spójrz tam, do kuchni.
A co to jest?
No, Alicja pomagała nam w sprzątaniu.
Rozumiem. A ja kupiłam składniki do koktajlu. Chcecie?
Jasne, że tak.
Świetnie, to ja przygotuję.
Może lepiej nie.
O co wam chodzi? Nic się nie stanie z waszymi koktajlami. A ja w ten sposób odpokutuję swoje winy. No właśnie, chłopcy, pozwólcie Alicji pomóc, a my odrobimy lekcję.
No, możemy spróbować.
Świetnie, to pójdę po podręczniki. Alicja, możesz zacząć robić koktajle. Wszystko jest w tej torbie. Tak, zacznijmy od mleka. Tak. Tak, pierwsza porcja. Druga. Hop, trzecia. Tak, a gdzie jest syrop? O! Tak, a który z nich to syrop? O, ten pachnie pysznie. Tak. Hop, gotowe. Gotowe. Odłóżcie podręczniki. Czas na koktajle.
Mm, no, wygląda ładnie.
No, to kto spróbuje pierwszy?
Mm, na pewno nie ja.
Ja też pasuję.
No to ja spróbuję. Przypomina mi płyn do mycia naczyń. Alicja, a z której butelki wzięłaś ten syrop? A, no, jak o, myślę o tym, z tej koło zlewu wzięłam. Alicja, butelki leżą przy zlewie. No do czego one mogą niby służyć, co? Zgadza się, do mycia. Uff, uff, uff. Chyba zaczynam się źle czuć. Uff.
Kurczę, a pachnie jak syrop. Alicja, jesteś gotowa? Aha, i jak ci się podoba? A jesteś pewna, że chcesz iść w szpilkach? Przecież nie potrafisz w nich chodzić. Jak to nie potrafię? Potrafię. Chodźmy szybko, chłopcy czekają. No to idź, a ja poszukam szminki. Aaa! Boże, co się stało? Alicja! Żyjesz? Tak.
Co się stało? Słyszeliśmy krzyki.
No zgadujcie. Ktoś postanowił założyć obcasy na imprezę.
No jasne. Alicja, jak tam?
Szczerze mówiąc, średnio. Pewnie pójdziecie na imprezę beze mnie. Pozdrówcie ode mnie solenizantkę. Cześć, Alicja. Cześć. Jak tam wczorajsze wyjście? Dobrze. Tak dobrze, że dzisiaj postanowiliśmy zrobić imprezę u nas. Oho, nie nabawiliście się? No, to była inicjatywa chłopaków, więc mam do ciebie prośbę. Mów. Możesz udekorować dom? Tymczasem pójdziemy do piwnicy i poszukamy ozdób. Okej, dzięki. Tak, od czego by zacząć? <laughs> Ten jest uszkodzony. I ten jest uszkodzony. Wszystkie są jakieś wadliwe. Och, cała paczka jest uszkodzona. Czym by tu jeszcze udekorować dom? Girlanda! Hmm. Może powiesiłabym ją nad sofą. Kurczę, zaplątało się! Aaa! Och, to grzebanie w piwnicy tylko strata czasu. Nie znaleźliśmy nic fajnego.
A mówiłem ci, że wyrzuciliśmy wszystkie stare rekwizyty, a ty mi nie wierzyłaś. Ble, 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 ble.
A, pomocy! A, a, a. A co niby co?
Nawet boję się tam wchodzić.
No ale musimy.
Alicja! Boże, co ci się stało? Chciałam powiesić girlandę nad sofą i właśnie to się stało.
Kto by w to wątpił?
Zamknij się! Albo jeszcze lepiej pomóżcie Alicji się rozplątać. Ja pójdę po napoje, dostawca przywiózł.
Ach, niezły z ciebie numer. Nie jesteś Alicją, jesteś chodzącą katastrofą.
Że co? Normalna jestem, nie wymyślaj.
Aha, normalnie. Strach obok ciebie być. Przynosisz same kłopoty. I przy gotowaniu też nie można ci ufać. Zniszczysz każde danie.
Nawet po schodach nie umiesz normalnie zejść. I tak się przewrócisz.
Po prostu miałam na sobie obcasy.
Bez obcasów też byś się przewróciła.
Chodząca katastrofa. <laughs> Dobrze to wymyśliłeś.
Ej, odwalcie się ode mnie! A dokąd poszła Alicja?
Poszła na górę się wypłakać.
Jak to czemu płakać?
Ponieważ nie lubi słuchać prawdy o sobie.
O, chłopcy. Alicja, jak się masz? Świetnie! Najlepiej na świecie! Alicja, nie zwracaj uwagi na tych chłopaków. Powiedzieli, że jestem chodzącą katastrofą i że nie potrafię nawet normalnie zejść po schodach. No jasne. No wstawaj. Po co? Teraz naprawimy twoje błędy. Zaczniemy od obcasów. Chodźmy. O, panowie już poszli. Świetnie. Zakładaj. Oj. Hop. No i przejdź się. Tak, rozumiem. Powtarzaj za mną. O, spójrz, w taki sposób. Rozumiesz? Rozumiem. Świetnie, teraz to utrudnimy. Teraz spróbuj z książką. Mhm. Super. A teraz najważniejsze. Zejdź po schodach. Dasz radę? Brawo! Tak. Co jeszcze powiedzieli ci chłopcy? Że nie umiem gotować i mogę zepsuć każdą potrawę. Jasne, chodźmy do kuchni ugotować obiad. Oj, oj, pozwól mi tylko zdjąć obcasy. No dobra. Teraz ugotujemy chłopakom taki obiad, będą zachwyceni. Przynieś ryż. I już. Proszę. To jest kasza. Oj, zamienię. Oj. No jasne.
A co robisz? Przyklejam miskę do stołu, żeby od ciebie nie uciekła. Mhm. No i sprawdź. No, super. Kontynuujmy gotowanie. Tak, Alicja. Teraz przynieś jajka. Przynieś, no już! Teraz poprawimy błędy w sprzątaniu. Włączę robota odkurzającego, a ty masz trzydzieści sekund na pozbycie się wszystkich drobiazgów z podłogi. Rozumiesz? Mhm. Dobra. Opa. Okej, czas start. Dawaj, dawaj, Alicjan już zaczął pracować. Dobra, dobra, zdążę. Dalej dobra robota, brawo. Świetnie. Tak, czas minął. I jak? Udało mi się? Prawie. Teraz następne zadanie. Chodź za mną. Oto pranie. Twoim zadaniem jest znaleźć cukierka w jednej z kieszeni. Rozumiesz zadanie? Tak. Świetnie, zawołaj mnie, gdy znajdziesz. Tak. Tu nic nie ma. Tu też nie. Tu też pusto. Leona, chodź tu! Znalazłam! Było w o tej kieszeni. Jest coś jeszcze. O, pieniądze! O, to moje sto dolarów! Nie wiem, teraz są moje. Alicja, a pranie wstawić? No i już, dom jest gotowy na imprezę. Tak, ani jeden balon nie pękł, kiedy je pompowałyśmy. No jasne, jesteśmy świetne.
Wow, ale tu fajnie.
Aha, starałyśmy się z Alicją.
I co? Obyło się bez wypadków?
Ani jednego. Wyobrażacie sobie?
No i świetnie, teraz możesz zaprosić gości na imprezę.
Łap, Archie. Hej, starałyśmy się. No i kto jeszcze jest tutaj chodzącą katastrofą, ha?
No dobra, po prostu przebiłem balonik, to nic nie znaczy.
Aha, znaczy, znaczy. Łap!
Ej, a ty co?
Ty też dostaniesz! Ach!
Ej, a mnie za co? Co ja mam do tego?
Za to, że ty też mnie obrażałeś.
Ach tak, no to macie!
Masz! Ziemki, póki my tu walczymy, dajcie lajki i subskrybujcie kanał. Wszystkim pa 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 pa! A masz! Dostaniesz jeszcze! Ale oberwiesz!